Witajcie w kolejnej odsłonie cyklu o tym, czy AI jest w stanie zastąpić nas przy inwestowaniu. Zostańcie ze mną, żeby dowiedzieć się, czy można w ten sposób wykręcić ponad 50% w skali roku. Dowiecie się także w końcu technikaliów, czyli jak to wszystko zrobić u siebie, o ile oczywiście będziecie chcieli pójść w taki eksperyment. Powiem też trochę o jego słabych stronach i na które mamy wpływ, a na które nie. No i pogadamy o wynikach po 8 miesiącach trwania tego projektu. Okej, trochę mnie tu nie było. Nie chciałem robić powtarzalnych filmów, ale też i nie miałem prawie w ogóle czasu, o czym mówiłem w październikowym odcinku głównego portfela. Spółki jednak ciągle dokupowałem. Jeśli ktoś śledził portfel na myfund, do czego oczywiście zachęcam, to widział, co nowego do niego wpadało. A jak nie widział, to zobaczy w odcinku, bo o tym też będę mówił. Jest też oczywiście część bonusowa, czyli pomoc dla tych, którzy chcieliby spróbować czegoś takiego u siebie, ale przeraża ich cały ten Python. Tak się składa, że byłem ostatnio na konferencji 4fin 2025. Na pewno będę jeszcze o niej mówił, bo jest o czym. No w każdym razie było na niej kilka paneli poświęconych sztucznej inteligencji. Byłem ich ciekaw, między innymi ze względu na ten projekt. No i nad tym zatytułowanym Sztuczna inteligencja zmienia inwestowanie, rewolucja czy moda, prowadzonym przez Dawida Augustyna z FX Mag, gdzie gośćmi byli Mirosław Skiba z DM BOŚ Banku, a także Patryk Olszanowski z BM PKO SA, poruszane były tematy, które nurtowały mnie od początku. W zasadzie tematyka dotyczyła bezpośrednio zagadnienia, czy można pytać AI o porady, w co inwestować i jakie mogą być tego efekty. No i w skrócie rzecz ujmując, tak z bomby zapytanie, jaką spółkę mam kupić, jest bez sensu. Jest, jak powiedział pan Skiba, równe pytaniu, jakie będą kolejne numery w Totolotka. Na szczęście zdawałem sobie z tego sprawę. No tylko, że to wcale nie znaczy, że pytać AI nie możemy, bo przy odpowiednim przygotowaniu jest w stanie nam realnie pomóc i tego właśnie dotyczy mój projekt. Uprzedzę jeszcze, żebyście nie traktowali tego jak porady inwestycyjnej i nie kopiowali żadnych moich ruchów. Jeśli chcecie, możecie skopiować pomysł i samemu próbować pobić rynek z pomocą sztucznej inteligencji. Jeśli zaś chcecie inwestować małe kwoty, to zapraszam do odpowiednich serii na innych kanałach inwestycyjnych, których podsumowanie zrobiłem na koniec pierwszego odcinka inwestowania z AI. Link widzicie w górnym rogu. A, no i przebiłem już 900 subskrybentów. Mega się cieszę i dziękuję za zaufanie. Jeśli uznasz te treści za ciekawe, to proszę o łapkę czy komentarz, albo suba, jeśli jesteś tu pierwszy raz. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. A zaczniemy od wprowadzenia do narzędzi, z których korzystałem i jak wyglądał proces stworzenia całego algorytmu wyboru. Temat AI jest już na tyle nośny, a pierwsze zachwyty minęły, ustępując miejsca bardziej analitycznym czy nawet krytycznym spojrzeniom, że dotarło do mnie, że AI, o który oparłem ten eksperyment, to nie jest jeszcze AI takie w pełni. To znaczy w tym sensie, że nie jest to jakaś superinteligencja, osobny byt, zdolny do rozwiązywania złożonych zadań, myślący, uczący się, dociekający. Zaraz, zaraz powiecie, no to czym jest? Przecież dostępne na rynku modele oferują tryby myślenia głębokiego, wyszukiwania w sieci, analizy złożonej itd.
Otóż to, czego powszechnie używa się jako sztucznej inteligencji, to tylko zaawansowane modele językowe oparte na sztucznej inteligencji, tak zwane LLM-y, duże modele językowe. Oczywiście rozwijają się i konkurują ze sobą, wprowadzając funkcje głębokiego badania problemu, rozwiązywania ich krok po kroku przed udzieleniem odpowiedzi, ale tak ogólnie służą do tego, by generować tekst w danym języku. Słowo po słowie, jak najlepiej, na podstawie tego, czym zostały nauczone. Gigantyczna ilość danych wytrenowała każdy z modeli, więc można uznać, że to, czym się zajmują, to po prostu przetwarzanie i powtarzanie tego, co już wiedzą, w sposób najlepiej dopasowany do oczekiwań użytkownika. Nie powstały one do wykonywania obliczeń, choć zaczynają rozwijać się w tę stronę. Modele płatne są bardziej zaawansowane, ale podkreślę, celem tego eksperymentu nie jest znalezienie magicznego sposobu na kilkusetprocentowe zwroty, tylko sprawdzenie, czy darmowe modele językowe, które są dostępne na rynku ze swoimi wadami i ograniczeniami, są w stanie wybierać spółki z łatwością, tak jak przy generowaniu tekstu, obrazków czy muzyki, a przy tym z zadowalającą skutecznością. Czym jest zadowalająca skuteczność, to już każdy musi ocenić w swoich kategoriach. Dla mnie jest to na przykład pokonanie indeksu, bo jaki byłby sens zadawania sobie takiego trudu, jeśli można by równie dobrze kupić ETF-a na dany indeks i też bez żadnej wiedzy o spółkach inwestować w nie, w dodatku w automatycznie zdywersyfikowanej postaci. Taki model językowy, który w dalszej części będę nazywał sztuczną inteligencją bądź AI-em, zrobi to, o co się go poprosi. Jednak wybór spółki do zainwestowania jest póki co zadaniem zbyt złożonym, z kilku powodów. Przede wszystkim chodzi o kryteria, jakimi chcemy się posłużyć, zupełnie tak jakbyśmy pytali doradcy inwestycyjnego albo siebie. Musimy określić nasz horyzont czasowy. Czy chcemy tę spółkę sprzedać jeszcze tego samego dnia z jakimś zyskiem, czy trzymać przez wiele lat. Następnie, jaką będziemy mieli tolerancję do ryzyka? Czy zadowala nas niski, ale w miarę pewny wzrost? Czy może szukamy spółki, która ma dużo większe wahania i potencjał? A może jakiegoś totalnie przecenionego giganta, który jeśli wróci ze skraju bankructwa, zapewni kosmiczny zysk? Czy analizujemy fundamenty, czy kierujemy się tylko wskaźnikami technicznymi i kursem? Czy bierzemy pod uwagę światowe bądź lokalne trendy? No ale najważniejszym problemem jest to, na podstawie czego AI ma dokonać wyboru. My możemy sprawdzać notowania spółek na wielu różnych stronach, w aplikacjach. Dzięki wybranym serwisom porównujemy różne parametry w wygodnej postaci. Czytamy analizy, rekomendacje, raporty, oglądamy bądź słuchamy profesjonalistów czy ulubionych twórców. Wiemy, skąd wziąć dane, na podstawie których podejmiemy decyzję. Są one w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Nie liczcie jednak na to, że AI będzie miało dostęp do tych danych w ten sam sposób. Oczywiście przeszukuje sieć, ale zadowoli się starym artykułem, podobną spółką, a w razie potrzeby zupełnie coś sobie wymyśli. Nie zna kontekstu, nie zna najnowszych informacji. Sprawdźcie sobie zresztą sami. No a skoro aktualne i rzetelne dane to podstawa do jakiegokolwiek wyboru, a z tym AI może mieć problem, to jak więc do tego podejść? To my musimy zapewnić modelowi AI dane giełdowe, co do których jesteśmy pewni. Jak?
Na przykład tak jak w moim przypadku, skryptem w Pythonie, który sztuczna inteligencja sama mi zresztą napisała. A jakie to mają być dane? No właśnie, to już zależy od nas i od naszych oczekiwań jako inwestorów, o czym mówiłem chwilę wcześniej. Czy mają być to dane fundamentalne, raporty, analizy, czy dane techniczne, kursy, wskaźniki, średnie kroczące itd. Ja zacząłem od tego, że określiłem, że nie chcę zajmować się fundamentami, tylko łatwiej dostępnymi danymi technicznymi. Przedstawiłem AI mój pomysł na taki eksperyment giełdowy. Nazwałem to eksperymentem po to, żeby uniknąć potencjalnych zabezpieczeń przed dawaniem porad inwestycyjnych, w które model mógł być wyposażony. Zadanie polegałoby na wyborze najlepszej spółki w danym miesiącu i ja bym sprawdzał, jak w dłuższej perspektywie wyglądałby taki portfel. Zadałem więc sztucznej inteligencji pytanie. Jeśli miałabyś wskazać mi taką jedną najlepszą spółkę giełdową pod kątem długoterminowym w danym miesiącu, to na podstawie jakich danych byłoby najrozsądniej? Następnie, no dobrze, a skąd takie dane wziąć i jak je wyliczyć? Mówiąc w skrócie, po kilku próbach i błędach w końcu udało się stworzyć skrypt, który dla kilku próbnych tickerów był w stanie pobrać właściwe dane i wyliczyć wskaźniki techniczne, które sztuczna inteligencja poddała analizie i wybrała najlepszą spółkę plus opcję rezerwową. Tę krótką listę tickerów chciałem rozszerzyć na całą GPW, co jednak okazało się o tyle trudne, że nie ma jakiegoś miejsca, z którego można sobie wszystkie tickery pobrać. Taki plik liczący 352 pozycje musiałem stworzyć sam. Lista spółek na GPW nie zmienia się aż tak często, a dopisanie nowych to chwila. Nie mówiąc już o tym, że i tak nie chcę kupować debiutantów, którzy nie mają odpowiednio długiej historii notowań. Aha, jakby ktoś był zainteresowany, to udostępniam dla Was ten plik. Mając już listę spółek z polskiej giełdy, AI stworzyła mi skrypt, który pobiera potrzebne jej dane giełdowe w kilkuletnim okresie, a następnie wylicza przydatne według własnego uznania wskaźniki techniczne. Nie są to jakieś magiczne i sekretne parametry, powiedziałbym dość standardowe. No ale takie właśnie wybrała do podjęcia decyzji. Początkowo korzystałem z DeepSeeka i proponował mi on więcej różnych wskaźników, ale niestety nie był w stanie napisać mi skryptu, który by je prawidłowo wyliczał. W końcu po kilku bezowocnych iteracjach poprosiłem, żeby dał sobie z nimi spokój. Zostało więc kilka tych dość podstawowych i tylko na ich podstawie wyznaczał najlepszą w danym momencie spółkę. Początkowo usilnie proponował mi wielkie i znane typu PZU czy CD Projekt. Poprosiłem, żeby to była jednak spółka mniej oczywista i wtedy dostałem w końcu pierwsze propozycje z prawdziwego zdarzenia. Echo Investment oraz Talex jako alternatywę. Było to jeszcze w fazie testów. Przyjąłem daty analiz kończące się na 2023 roku, po to, żebym mógł sprawdzić skuteczność typowania po 2 latach. No i patrząc na wykresy, Echo z 4,12 urosło do... Okej, w ostatnim tygodniu spadło o prawie 20%, czyli z 4,12 urosło do 4,76. A jeśli nagrałbym ten film tydzień wcześniej, to byłoby to 5,80.
Talex z kolei urósł z 15,01 do 19,70. W pierwszym przypadku wzrost spadł w ostatnim tygodniu z 40 na 15%, a w drugim wynosi 31%. Not great, not terrible, można by rzec. Po jakimś czasie, kiedy zacząłem już oficjalnie eksperyment, w ciągu 2 miesięcy kupiłem dwie wytypowane przez DeepSeeka spółki, ale skrypt, chociaż działał, to generował ostrzeżenia, których nie byłem w stanie się pozbyć. Zrezygnowałem z niego dopiero jak przestało zupełnie działać pobieranie danych i AI nic nie mogła na to zaradzić. W tamtym momencie wytypowane spółki nie radziły sobie najlepiej, więc chciałem dodać więcej danych do analizy, m.in. dane o samym kursie. Zmieniłem więc model na czata GPT, który z łatwością napisał mi nowy skrypt, który bez problemu realizował założenia i generował bogatszy zestaw wskaźników plus zapisywał wszystkie dane giełdowe z analizowanego okresu. To z kolei generowało ogromny plik, znacznie wykraczający poza coś, co można wkleić w okno czatu z zapytaniem o wybór spółki. Cały plik z danymi to ponad 70 milionów znaków. Na szczęście ChatGPT przyjmował pliki w formie załącznika, choć ze względu na maksymalny rozmiar trzeba było je i tak odchudzić. Poprosiłem więc o stworzenie drugiego skryptu, w którym odsieję spółki, które i tak nie spełniają wstępnych kryteriów. A jakie to miałyby być kryteria? Tu znowu poprosiłem o ich zasugerowanie. Tak też powstał skrypt, którym przesiewam spółki i zmniejszam wielkość danych kilkukrotnie do bagatela kilkunastu milionów znaków. Taka wielkość jest już strawna jako załącznik i na jej podstawie przebiega analiza i poszukiwanie spółki miesiąca. Sito, którym wstępnie odsiewam spółki, opiera się na takich kryteriach. Minimum 200 notowań, wolumen obrotu minimum 500, RSI w przedziale 40 do 70, dodatnie momentum, aktualny kurs w przedziale plus minus 15% 200-dniowej średniej kroczącej. Co do tego warunku mam akurat najwięcej wątpliwości, ale ChatGPT argumentował, że to sposób na uniknięcie baniek i wybór spółek o stabilnym trendzie. Jeszcze ważna sprawa. W jednym zapytaniu zawsze proszę o podsunięcie mi także spółki rezerwowej, jakby pierwsza była z jakichś powodów niewłaściwa. Chodzi o ograniczenie darmowego modelu, bo po takiej analizie przez 24 godziny nie miałbym już możliwości na powtórne zapytanie. Ok, dostaliśmy jakiś prosty algorytm na inwestowanie ze sztuczną inteligencją. Należy więc wspomnieć o słabych stronach i o ryzykach, które mogą wpłynąć na wynik całego eksperymentu. Przede wszystkim mogłem przyjąć niewłaściwe założenia. W tej chwili to jest losowanie jednej spółki na miesiąc, szukając raczej wśród tych mniejszych. Nie mam na ten moment strategii dotyczącej rebalancingu ani wychodzenia z inwestycji. Na pewno posiadanie 120 spółek po 10 latach nie jest optymalne, ale to jak, a także w jakim stopniu będę się ich pozbywał, może bardzo wpłynąć na wyniki. Póki co tylko kupuję. No i może trzeba patrzeć na inne wskaźniki, albo na większą ich ilość, albo przekornie może na mniejszą. Po drugie, z założenia operujemy na mało płynnych spółkach, w ramach tego eksperymentu kupując akcje za 100 zł. Czy taka strategia byłaby w ogóle możliwa do zrealizowania, jeśli chcielibyśmy inwestować przykładowo kwoty rzędu 10 albo 100 tysięcy złotych?
Kolejna rzecz to sito, które ogranicza mi liczbę spółek do analizy. A co jeśli parametry filtrują mi prawdziwe perełki, nie mieszczące się w oczekiwanym zakresie wskaźników? Kolejną sprawą jest ryzyko, że model, mimo że dostaje dobre dane, jakoś niepoprawnie je analizuje. Nie bierze pod uwagę, wymyśla sobie, a następnie na podstawie halucynacji wskazuje nam spółkę. Przez to, że algorytm decyzyjny z założenia nie jest nam znany, nie jesteśmy w stanie sprawdzić poprawności obliczeń. To jest wada wynikająca ze świadomej decyzji zaprzęgnięcia sztucznej inteligencji do wyboru. Bo gdybyśmy mieli taki sztywny algorytm wyboru spółki, moglibyśmy zawrzeć go w pythonowym skrypcie i po prostu uruchamiać. Dawałby on za każdym razem przewidywalne rezultaty. To jest dla tego samego zestawu danych giełdowych dawałby zawsze ten sam wynik. Sztuczna inteligencja w tym wypadku najpewniej poda różne propozycje, nawet jeśli powtórzymy ten sam prompt. Szukamy tu takiego, nazwijmy to, ludzkiego pierwiastka, rozmytej decyzji. No i po piąte, a być może najważniejsze, nie mam jakiegoś wielkiego przekonania, że analiza techniczna w ogóle działa. To jest temat na inny odcinek oczywiście, ale przyjąłem założenie, że jeśli działa, jeśli są jakieś wzorce, no to sztuczna inteligencja powinna świetnie je rozpoznawać. No dobrze, to przelećmy teraz przez wszystkie dotychczasowe wybory spółek i zobaczmy, jak sobie teraz radzą. Jak myślicie, będzie widać po wykresie ich kursu, że sztuczna inteligencja zauważyła coś w trendzie, coś się nam od razu rzuci w oczy, czy może sprawa nie będzie tak oczywista? Pokazuję wykresy z ostatnich 5 lat, czyli okresu, jaki był poddawany analizie. Moment zakupu spółki widzicie na wykresie w postaci zielonego plusika. Pierwszy miesiąc, kwiecień. Spółka Lentex. Branża włókiennicza. Jak widać, początkowo jej kurs zachowywał się obiecująco, ale teraz jest na stracie. Czy na jego podstawie wybralibyście ją do inwestycji? No ja chyba nie. Drugi miesiąc, maj. Spółka Pasus. Branża IT. Zdecydowanie koń pociągowy tego portfela. Kupiłem ją chwilę po silnych wzrostach, więc obawiałem się, że to była górka, a spółka tylko spadnie. Tak też się na początku stało, ale wystarczyło poczekać 2 miesiące, żeby jej kurs zaczął naprawdę rosnąć. To dzięki temu, że spółka działa w sektorze cyberbezpieczeństwa, ale pamiętajmy, że AI miało nie brać pod uwagę fundamentów, a jedynie analizę techniczną. Szczęśliwy traf, czy coś było na rzeczy w tym, co widzicie? Trzeci miesiąc projektu, czerwiec. Spółka iFirma, branża IT. Choć niezmiennie polecam jej konkurenta, wFirmę do usług księgowych, to iFirma jest dostępna na giełdzie i jest spółką o tyle ciekawą, że ma kwartalne dywidendy i wprowadziła je na GPW jako pierwsza. Kurs, jak widać, miał tendencję wzrostową po zakupie, ostatnio trochę dołował, ale w tym momencie jesteśmy na plusie. Tak fundamentalnie to iFirmie służy przechodzenie ludzi z umowy o pracę na B2B, gdyż ułatwia samodzielne prowadzenie swojej dość prostej księgowości. Ostatnio sporo się mówi o ograniczaniu tego procederu, ale najnowsza informacja jest taka, że Ministerstwo Pracy wycofuje się z metody KIA, czyli zmuszania do zmiany formy zatrudnienia na umowę o pracę. Raczej pojawia się marchewka, ale nadal nie widać przed nami eksodusu osób rezygnujących z B2B, a więc i pośrednio z usług takich serwisów. Stąd to odbicie w ostatnich czasach. To pierwsza spółka wybrana po zmianie modelu z DeepSeeka na ChatGPT.
Czwarty miesiąc, lipiec, spółka Milkiland, branża mleczarska. Kurs jak widać raczej spadkowy, ale być może to za sprawą ciągnącego się już kilka lat procesu sądowego w sprawie, no powiedzmy, przejęcia firmy. Spodziewam się, że do czasu jakiegoś rozwiązania akcjonariusze będą ostrożni. Spółka posiadała też mleczarnię na terenie Ukrainy. Zakończenie wojny mogłoby być tutaj również pozytywnym czynnikiem, choć pamiętajmy, że o tym AI nie mogło wiedzieć. No i mieliśmy w ciągu ostatnich tygodni spory skok wartości akcji, a to za sprawą sławetnego planu pokojowego. No ale kontrowersje z nim związane trochę ostudziły nastawienie inwestorów i kurs wrócił w poprzednie rejony. Piąty miesiąc, sierpień, spółka MW Trade, branża finansowa i medyczna. Tu początkowo sprawy miały się całkiem dobrze, ale w tej chwili wszystkie zyski zostały wyzerowane, a wręcz jesteśmy na 15% stracie. Spółka ma od kilku lat fatalne wskaźniki finansowe, zupełnie jakby zmieniła model działania i pociągnęło to za sobą niemal całkowitą utratę zysków. Szósty miesiąc, wrzesień, spółka Vercom, branża IT. Jest to część ekosystemu CyberFolks, naprawdę dobrze radzącej sobie spółki. Vercom odpowiada za mailingi, powiadomienia push, SMS itd. Niestety mimo tego doborowego towarzystwa notowania Vercom idą totalnie bokiem. Jestem na 6% stracie i ponownie nie widzę, jak z takiego wykresu można wyczarować decyzję, że będzie to najlepsza spółka w danym miesiącu. To znaczy w momencie zakupu. Przypominam zielony plusik na wykresie. Siódmy miesiąc, październik, to spółka Unibep, branża budowlana. Tu akurat mamy fajny wzrost, spółka jest obecnie blisko swojego pięcioletniego ATH. Zobaczmy też, że ma całkiem sporo rekomendacji analityków w ostatnich latach, zdecydowanie większość powyżej mojej ceny zakupu, a ostatnio nawet tendencja jest rosnąca. Istniejąca od 75 lat spółka zajmuje się budowaniem obiektów infrastrukturalnych, przemysłowych, kubaturowych, ale także osiedli czy domów modułowych. Działa też za granicą, a konkretnie za tą wschodnią. Inwestycje typu hotele czy centra handlowe na Białorusi, w Rosji i Ukrainie. Firma jest z Podlasia, więc taki region nie dziwi, no ale w tym kierunku dalszej ekspansji póki co raczej nie będzie. Ósmy miesiąc projektu, czyli listopad. Tutaj kupiłem spółkę Selvita, działającą w branży farmaceutycznej i biotechnologicznej. W tym przypadku, jeśli chodzi o rekomendacje, to powiedziałbym, że sprawa ma się odwrotnie niż poprzednio, bo tendencję mamy wyraźnie spadkową. Fakt, że kurs zdaje się odbijać, ale nadal na jakiej podstawie z takiego wykresu bez analizy fundamentalnej, czyli bez wiedzy, jaka jest kondycja finansowa, jakie są wskaźniki choćby ceny do zysku, można wybrać tę spółkę jako najlepszy typ. Jestem na plusie, to nie dyskutuję, no ale to czas pokaże. Czas dłuższy niż miesiąc, który minął od zakupu. Dziewiątą, najświeższą, bo grudniową spółką jest Harper Hygienics, działającą w branży kosmetycznej. Działa od 1990 roku i jest w Polsce liderem w segmencie produktów kosmetycznych dla kobiet, dzieci i niemowląt. Oprócz np. marki Clinique produkuje też marki własne dla dużych sieci handlowych. Czy jest to rozwojowy rynek? Czy widać to na wykresie, który widzicie? Na te i inne pytania odpowie nam czas.
Przejdźmy teraz do omówienia wyników całego eksperymentu. Początek projektu to było jechanie na stracie, która w pewnym momencie, a konkretnie po 6 miesiącach, przerodziła się w znakomite zyski sięgające w szczycie nawet 26%. Pobiłem wtedy wszystkie porównywane indeksy, ale w szczególności interesowały mnie polskie małe spółki, czyli sWIG80. Zobaczcie, jakie wybicie od połowy czerwca do października. No ale potem przyszedł czas na reality check, czyli takie trochę ochłonięcie, trochę sprowadzenie na ziemię. Nie wiedziałem, czy to przypadek, czy faktycznie AI wskazuje spółki z dobrym potencjałem. Za wynik odpowiadała i nadal odpowiada w zdecydowanej przewadze tylko jedna pozycja – Pasus. Taki był w sumie zamysł tego portfela, kiedy zdecydowałem się na wybór spółek nieoczywistych. Może 9 na 10 będzie spółkami śmieciowymi, nie liczącymi się, ale jeden traf z kilkusetprocentowym wzrostem i już mamy bardzo dobrą średnią. Zresztą nawet w przypadku plajty czy delistingu stracić mogę tylko 100 zł, a wzrost, jak zawsze, teoretycznie nieograniczony. To też i nie mam w tym momencie żadnej strategii wyjścia. Nie chcę realizować ograniczonego jakimś ustalonym pułapem zysku na tej jednej złotej spółce, by zostały mi w portfelu te, które radzą sobie gorzej. Z drugiej strony mógłbym pozbyć się tych nierokujących, ale kto wie, czy najlepsze jeszcze nie przed nimi. Nie zamrażam sobie wcale wielkiego kapitału, trzymając w nich po stówce. A poza tym, nawet jeśli sprzedam, to co mam zrobić z uzyskanymi środkami? Doważyć, zrównoważyć, czy nie dopłacać, tylko kupować spółki w kolejnych miesiącach? Nie chcę komplikować tego eksperymentu jakimiś złożonymi założeniami. Oho, fajna zbitka, złożone założenia. Ale tak, nie chcę komplikować tej strategii, tylko sprawdzić przede wszystkim, czy te darmowe i dostępne dla wszystkich modele AI się do czegoś w ogóle w inwestowaniu nadają. Pomijając czysto językowe zadania, do których zresztą zostały stworzone, takie jak streszczanie raportów, parafrazowanie komunikatów albo wyjaśnianie zawiłych informacji w nich zawartych. No to na półtora miesiąca pożegnaliśmy wzrosty, które zatrzymały się na początku października i na tę chwilę znowu pniemy się w górę. W tej chwili wynik portfela to 22,72% i bijemy ponad 7 punktów procentowych indeks sWIG80. Do indeksów WIG i S&P 500 brakuje mi w tym momencie 2,5 punkta procentowego. Przekładając procenty na zysk, to wynosił on w najlepszym momencie niecałe 120 zł i niedawno byliśmy blisko jego pobicia. No a w tej chwili kształtuje się na poziomie 98 zł z groszami. Nominalnie nie jest to dużo, no ale nie inwestujemy dużo. Czy zatem wspomniane niecałe 23% zysku to dobry wynik? No kurde, średniorocznie to wychodzi naprawdę niezłe 36%. Czy taki będzie faktycznie wynik po roku? Pewnie nie, także ze względu na comiesięczne dobieranie nowych spółek, a co za tym idzie obniżanie wyniku poprzez uśrednianie. Aha, w wyniku zawarte są wypłacone do tej pory dywidendy, razem 5,92. W grudniu będzie jeszcze kolejny złoty 60 od iFirmy. Nie reinwestowałem ich w każdym razie. Kwota jest mała, a wszystkie dotychczasowe spółki poza jedną nie mają praw ułamkowych w XTB, więc byłby problem z dokupieniem czegoś za tak małe kwoty.
Pomijając już to, że nie wiem, którą miałbym dokupić, najsłabszą, żeby doważyć, czy może najlepszą, żeby doinwestować. Uznajmy jednak, że te dywidendy są na poczet zakupów przekraczających założone 100 zł, a tak często jest ze względu na brak praw ułamkowych do większości dotychczasowo wybranych spółek. Tak prezentuje się teraz cały portfel. Widać wyraźnie, co tu najbardziej błyszczy w tym zestawieniu. Ale poza tym jest tak pół na pół, jeśli chodzi o spółki stratne do spółek zyskownych. No ktoś może pomyśleć, okej, w czasie hossy to gdzie nie rzucisz kamieniem, to trafisz w rosnącą pozycję. Zobaczymy, co się zacznie dziać na bessie. I to oczywiście prawda, ale dlatego porównuję się w kontekście polskich indeksów, bo tylko to daje nam pojęcie, jak interpretować wyniki takiego portfela. A wynik ten jest, no nie powiem, obiecujący, musicie przyznać. No ale jest zdecydowanie za wcześnie, żeby orzec, czy takie inwestowanie za pomocą sztucznej inteligencji się do czegoś nadaje. No bo nie ma gwarancji, że nawet jakby ktoś zaczął równo ze mną, to dostałby te same spółki. A jakby zaczął teraz, to że AI wskaże mu taki drugi pasus. No ale może też nie wskaże takich spółek jak Milkiland czy MW Trade, więc to nie jest tak, że może być tylko gorzej. W ogóle sam sposób wyboru zawiera w sobie mnóstwo parametrów i zmiennych, na które mamy wpływ. Możemy ograniczyć albo wydłużyć czas analizy kursu akcji. Możemy dołożyć do niej dane finansowe spółek, możemy dobierać sobie większe, pewniejsze spółki albo w ogóle wyjść poza GPW. Zatem mimo, że nie mogę polecić Wam tej metody jako gwarantowanego sposobu na pobicie indeksu, choć w moim przypadku bije swój benchmark, to jednak mogę zachęcić do spróbowania w domu i poeksperymentowania, bo uważam, że jest tu jakiś potencjał. Nie musicie przecież inwestować żadnych pieniędzy, stwórzcie sobie portfel w myfund i sprawdzajcie dla historycznych danych albo prowadźcie na bieżąco, tak jak ja. Pokazałem swoją metodę i to, jak do niej doszedłem. Służę też pomocą, jakbyście mieli jakieś pytania. Udostępniam Wam też plik z listą tickerów z GPW. Będzie Wam łatwiej wystartować. Jeśli skorzystacie z tego, to będę wdzięczny za wirtualną kawkę, to taka uniwersalna waluta. Link do pliku, a także do serwisu Buy Coffee zostawiam w opisie filmu. Ten drugi nie wymaga żadnej rejestracji. Dzięki. No dobrze, z komentarzy pod poprzednimi filmami wynika, że przydałaby się jeszcze jakaś sekcja o samym Pythonie, bo obsługiwać czata GPT umie zapewne każdy. A jak uruchamiać skrypty w Pythonie? To też proste i co prawda najnowsze wersje LLM-ów są już w stanie robić to bezpośrednio z okna czatu, ale skoro pobieranie danych to kluczowa kwestia, to lepiej, żebyśmy się zajęli tym my. No, a tak naprawdę nie my, tylko gotowe skrypty. Jak zatem zainstalować środowisko Pythona, w którym będziemy je uruchamiać? Wchodzimy na stronę www.python.org/downloads i tam klikamy w żółty przycisk, którym pobieramy najnowszą wersję. Powinien się pobrać instalator automatycznie dobrany dla waszego systemu operacyjnego. Teraz po prostu go uruchamiamy. Na Macu proces instalacji przebiega sprawniej, na Windowsie musiałem odpowiedzieć na kilka dodatkowych pytań. No i już prawie. Pozostaje jeszcze jedna kwestia. Otóż nasze skrypty, a przynajmniej te, które stworzył dla mnie ChatGPT, korzystają z zewnętrznych pakietów, które musimy zainstalować dodatkowo. Poinformuję Was zresztą o takiej konieczności. U mnie pakiety te są wymienione w pierwszych linijkach skryptu. Import pandas as pd, import numpy as np.
Żeby zainstalować taki pakiet, odpalamy linię poleceń, czyli aplikację Terminal na Macu, a w Windowsie będzie to CMD, czyli Command Prompt. Najprościej, na Macu klikamy na lupkę w górnym prawym rogu ekranu albo naciskamy Command Spacja i wpisujemy terminal, zatwierdzając Enterem. W Windowsie klikamy w menu Start, Uruchom albo zamiast tego klawisze Windows i R i wpisujemy CMD, także zatwierdzając Enterem. Następnie w przypadku Maca wpisujemy pip install i nazwę pakietu, który chcemy zainstalować, czyli na przykład pip install pandas. Na Windowsie z kolei to też powinno działać, a jeśli komend nie rozpoznaje polecenia pip, to dopisujemy python -m z przodu, czyli całość komendy przykładowo python -m pip install pandas. Kiedy mamy już przygotowane środowisko, odpalamy kompilator Pythona, czyli IDLE na Macu i w Windowsie. Stworzone u Was skrypty umieszczamy w jakimś wybranym katalogu. Wrzucamy też do niego wszystkie inne pliki, do jakich będziemy się odnosić, np. tickers.txt, w którym są tickery, które będą brane pod uwagę. Jeśli chcemy zmienić nazwę tego pliku albo mieć kilka list tickerów dla różnych giełd, to oczywiście nie ma problemu, ale trzeba uwzględnić to w skrypcie Pythona, żeby wiedział, skąd ma je pobrać. Wszystko jest naprawdę przejrzyste i zdefiniowane w pierwszych linijkach. Tak pisze to dla nas AI. Mając otwarte środowisko Pythona, otwieramy skrypt poprzez opcję File Open. Kiedy otworzy się nam w oknie, wybieramy z menu opcję Run, Run Module albo naciskamy F5. W tym momencie skrypt powinien zacząć pobierać dane giełdowe z wyznaczonego okresu, wyliczać współczynniki, które następnie zapisze do pliku. Trwa to u mnie zazwyczaj kilka minut. Skrypt filtrujący spółki uruchamiam w ten sam sposób. Ma on wbitą nazwę pliku, z którego ma zaciągać zapisane przed chwilą dane, a po przesianiu według przyjętych kryteriów tworzy nowy z doklejoną nazwą miesiąca, żeby się nie pomieszały. Zobaczcie, że po odsianiu rozmiar zmniejszył się siedmiokrotnie, do 10 MB. Tenże plik załączamy do naszego prompta, a ChatGPT na jego podstawie określi nam najlepszą spółkę z tych, które pozostały. Dorzucę Wam jeszcze tę część skryptu, która odpowiada za pobieranie danych giełdowych. Pierwotnie korzystałem z biblioteki Yahoo Finance, ale zaczęła ona ograniczać ilość zapytań, także przesiadłem się na polski, dobrze Wam pewnie znany serwis Stock. Nie od razu udało mi się sprawić, by to działało, no ale działa. I co jest super, działać on będzie też dla spółek zagranicznych, jeśli będziecie sobie tego życzyli. Możecie wkleić sztucznej inteligencji ten fragment, pisząc, że ma go użyć do pobierania danych i z nich wyliczać sobie wskaźniki według waszych oczekiwań. Na samym początku możecie sobie zdefiniować liczbę lat wstecz, za które ma być przeprowadzona analiza, nazwę waszego pliku z tickerami, a także nazwę pliku, do jakiego zapisać ma pobrane dane i wyliczone wskaźniki. No to teraz macie już zestaw początkującego eksperymentatora, jeśli chodzi o inwestowanie z AI. Pochwalcie się swoimi wynikami, a może i odmiennym podejściem, algorytmem.
Pewnie ktoś, kto odkryje sposób na spektakularne zwroty, nie upubliczni tego w obawie przed naśladowaniem. Tak samo zresztą, jeśli sposób okazałby się fiaskiem. Ja wam niczego nie będę kolorował. Jeśli sami nie chcecie w to wchodzić, to możecie obserwować mój projekt w tej serii odcinków albo bezpośrednio portfel w serwisie myfund. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Na pewno wielu inwestorów jest sceptycznych co do zastąpienia przez AI, część nie chce stracić kontroli nad procesem wyboru spółek i jest to oczywiście zrozumiałe. To, co wydaje mi się jednak nierozsądne, to pomijanie tematu w ogóle. AI w naszym życiu, czyli też w inwestowaniu, to rzecz nieunikniona. Darmowe modele będą coraz lepsze i należy traktować to jako narzędzia, które będą nam służyć. Narzędzia, z których oczywiście trzeba najpierw nauczyć się korzystać albo przystosować je do swoich potrzeb. Im szybciej to zrobimy, tym mniejsza szansa, że kiedyś pozostaniemy w tyle. Sam nie jestem jakimś wielkim entuzjastą LLM-ów, używam ich powiedzmy w mocno umiarkowanym stopniu. Jestem jednak świadomy, że nie wyeliminujemy ich z życia i tak jak są ludzie, którzy nie używają dziś smartfonów albo nie korzystają z poczty elektronicznej, tak będą ludzie, którzy żyją bez AI. Jednak będzie to wymagało pewnego wysiłku i uporu. Czy zasadnego? Trudno teraz powiedzieć, bo tak jak ze smartfonami, można ulec zachłyśnięciu, gadżetomanii czy uzależnieniu, ale można też korzystać z technologii bardziej rozsądnie, odpowiedzialnie, po prostu ułatwiać sobie życie w pewnych kwestiach. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Czekam na komentarze i opinie, co byście chcieli wiedzieć, na czym mógłbym się skupić następnym razem. Znowu przez rzadszy update wyszedł mi przydługi odcinek, za co przepraszam. No chyba że wolicie taki właśnie format. Tak czy inaczej, żegnam się już z wami i cała przyjemność po mojej stronie. Do następnego, cześć!